Na Karaibach jest wyspa, gdzie kiedyś robiłem sztuczki magiczne dla małp. Cześć, jestem David, a to jest MinuteEarth. Pracowałem nad dużym badaniem dotyczącym działania mózgów zwierząt i w ramach tego badania nosiłem ze sobą dużą torbę z rekwizytami. Kiedy znalazłem małpę siedzącą samotnie, wyciągałem z torby scenę, właściwie platformę, którą zasłaniałem dużym kawałkiem tektury. Wyjmowałem jabłko z torby i dramatycznie opuszczałem je za tekturę. Następnie wyciągałem drugie jabłko i potem jeszcze jedno. Trzeciego. Na koniec z rozmachem usuwałem tablicę, odkrywając jabłka przed małpą. Zazwyczaj były tam 3 jabłka, ale od czasu do czasu, dzięki ukrytej komorze, w której mogłem schować lub wyjąć jabłko, liczba jabłek na platformie nie zgadzała się z liczbą jabłek, które wyjąłem z torba. Kiedy pojawiały się te niezgodności, małpy patrzyły, jakby były zaskoczone lub nawet oszukane, co było super, ponieważ sugeruje, że mają zdolność do liczyć. I małpy nie są osamotnione. Przez ostatnie kilka dekad, używając podobnych eksperymentów z magią, magowie, to znaczy badacze, odkryli, że niemal każde zwierzę, które możemy przetestować, od pająków po lwy morskie, wydaje się być zaskoczone, gdy liczba przedmiotów, które spodziewają się zobaczyć, nie zgadza się z liczbą ujawnionych przedmiotów. Przynajmniej tak dzieje się, gdy iluzja jest wykonywana z liczbami mniejszymi niż 4. Ale jeśli w trakcie sztuczki na przykład obniżyłem 4 jabłka i odsłoniłem 5 jabłek, małpy nie wydawały się być zaskoczone, podobnie jak inne gatunki zwierząt, które naukowcy badali. Testowane. To sugeruje, że być może nieludzkie zwierzęta nie potrafią liczyć dalej niż 4, ale to nie do końca prawda, ponieważ chociaż małpy nie są zaskoczone, gdy widzą, jak 4 jabłka są obniżane, a 5 się pojawia, są zaskoczone, gdy 4 jabłka są obniżane, a 6 się pojawia, lub gdy 9 jabłek jest obniżanych, a 12 się pojawia. Co małpy faktycznie zdają się robić, to porównywanie względnych rozmiarów dwóch zbiorów rzeczy. Jeden zbiór to ilość rzeczy, którą widzą znikającą za tablicą, a drugi to ilość rzeczy, którą widzą, kiedy zostaje ujawniona. Więc jeśli oczekują, że zobaczą stos jabłek wyglądający tak, a zamiast tego widzą stos, który wygląda jak takiej wielkości, ta względna różnica jest wystarczająco duża, by ją zauważyli. Ale jeśli spodziewają się stosu, który wygląda tak, a widzą stos, który wygląda inaczej, ta względna różnica wydaje się być na tyle mała, że nie wydają się tego zauważać. Dlaczego jednak zwierzęta dokonują tego względnego porównania zamiast, wiecie, po prostu liczyć rzeczy? Cóż, kiedy na zewnątrz jest bardzo mała ilość czegoś ważnego, jak na przykład smaczne jabłka lub groźni drapieżnicy, ma sens, aby zwierzę potrafiło dostrzegać małe różnice w ilościach. Ale kiedy jest tam dużo rzeczy, dokładna liczba nie jest tak istotna. Chodzi bardziej o to, by wiedzieć, kiedy ilości są na tyle różne, że mają znaczenie, a dla zwierzęcia różnica wydaje się być większa niż 25%, więcej lub mniej. Umiejętność dokładnego liczenia rzeczy może być po prostu marnowaniem energii i potęgi mózgu w większości sytuacji. Ludzie z naszą superzdolnością do liczenia i rozróżniania konkretnych liczb są w rzeczywistości dziwnymi. Tego zdolność wydaje się być odblokowana przez język, który pozwala nam nadawać nazwę każdej pojedynczej liczbie i w ten sposób wydaje się przenosić naszą umiejętność liczenia z części mózgu używanych do ogólnego porównywania wielkości zestawów do wysoko rozwiniętej części mózgu poświęconej bardziej skomplikowanym obliczeniom. Dlatego gdy powtórzyłem mój pokaz magiczny dorosłym ludziom, byli oczywiście zaskoczeni, nawet gdy zrobiłem sztuczkę z większymi liczbami. Ale żeby pokazać, jak ważny jest język, gdy zrobiłem pokaz dla niemówiących jeszcze ludzi, wiesz, maluchy reagowały dokładnie tak samo jak małpy. Nie były zaskoczone małymi różnicami między dużymi liczbami, ale były bardzo zaskoczone, Gdy trzy jabłka magicznie zmieniły się w dwa. Cóż, nie do końca. Wydawało się, że nie za bardzo przejmują się jabłkami. Musiałem ich oszukać czymś, na czym im bardziej zależało, pluszowymi zabawkami.
Jednak język to nie wszystko, jeśli chodzi o obliczenia. Trzeba również rozwijać tę część mózgu poświęconą matematyce.